Dobra, właśnie przyszła polecana w grupie na Facebooku Ali Maniacy. I do tego jeszcze <clears throat> full zestaw z dwoma ekstra końcówkami do loków czy coś takiego. Jak widać, chyba wszystko jest w komplecie. Nie wiem, do czego to. Tu kabel, tu dyfuzor, tu jakieś takie coś, tu jakieś takie coś, tu znowu coś. A, to wieszak na ścianę. No i sam sprzęt. Rzekomo looks like Dyson. No może i tak. No, czuć, że takie ciężkawe w ręku, czyli powinno być solidne. Ciekawe, czy to w ogóle działa. Dobra, to robimy uruchomienie chyba tu. O, fajnie. Daje radę, co my tu mamy? O, tu jest moc. Tu jest grzanie. Zasuwa ciepło. A co to robi? Nie wiem. No ale działa. Najniższa prędkość. Nie jest najgorzej. Średnia i najwyższa. Także działa. Link będzie w komentarzu, jakbyście chcieli żonie zrobić dobrze, kupując jej suszarkę. Looks like Dyson oczywiście.